Siema, z tej strony Ptachu, no i witam w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam bardzo fajne miejsce do latania na rankedach, na turniejach, na casual też się nada, ale może być trochę zbyt defensywne to miejsce na takie jakieś zwykłe meczyki, czyli casuale, bo naprawdę jest to miejscówka taka spokojniejsza, jest tam sporo lutu, dużo maców, skrzynki, taka jedna lepsza skrzynka, chyba jakaś duma albo coś takiego, zresztą zobaczycie w odcinku, o co mi dokładnie chodzi. Myślę, że ta miejscówka wam się spodoba, wtedy mile widziana będzie jakaś łapa w górę, może pozytywny komentarz, a jak wam się nie spodoba, no to możecie dać łapę w dół, albo napisać komentarz, dlaczego wam się nie podoba, co poprawić. No zachęcam też do subskrybowania tego kanału i już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Tak więc tą lokację rozpoczynamy, właściwie ten split rozpoczynamy od miejsca, które znajduje się tutaj na mapce, jest taka stacyjka. Możemy teraz zacząć od drugiej strony, ale to wam już potem powiem, jak już skończę cały robić split, to wiecie, to sobie pójdziemy i jakby ja sobie siądę w krzaku i wam pokażę od drugiej strony, że to można też robić, bo no musicie sobie przemyśleć, jak to chcecie zrobić tak inteligentniej, co nie? Tutaj sobie lutujemy jakieś metale, fajne rzeczy, co nie? Zbieramy luty, co tu będzie. Jakiś metal, to jest prawie wiadomo, o co chodzi, tak? Idziemy zaraz pod spód, tam będą skrzynki naprawdę. Tu jest jakaś broń, idziemy teraz pod spód, okej. Jest skrzyneczka, hopla. I widzimy już drugą skrzyneczkę. Tu jest metal, no i w ogóle metalu spoko. Spoko jest to, że tu jest sporo w tej siatce. To jest fajne na jakiś turniej, jak chcecie się dobrze dolutować w metal, no to zbieracie sobie ten metal i jesteście już, wiecie, sporo kroków przed przeciwnikami w metalu, no bo tu jest go sporo. Mi się całości nie chce zbierać, o, ale Kewa mi akurat pokazał ten metal na szczęście. Tu jeszcze macie beczki. No i to tak trzeba robić sprawnie, bo tu mamy sporo rzeczy do zlutowania. Ale ja wam chcę pokazać to tak w miarę dokładnie. Strefa no jest taka jako taka. Dobra, potem zmierzamy tutaj właśnie na ludków. No i tu jest trochę problem, co nie? No bo mamy takich ludków. Trzeba ich zabić. I to robi trochę hałasu, dlatego można też to od drugiej strony robić, wtedy już jesteście lepiej przygotowani. Jakby ktoś by usłyszał, to wiecie, łatwiejsza jest reakcja na to, tak? No ale teraz też uszło w tłumie, tak? O, tu sobie wezmę lepsze PM-y. Nice. I tu sobie wezmę nowe to. Nice. Tu jest wieżyczka, ale... Nie, chyba nie będę tego brał. Ale po to ich zabijałem, bo widzicie, co tam już jest, co nie? Jest ta fajna skrzyneczka, więc myślę, że warto. Hopla. Gówno. O. Wezmę sobie tym razem tą pompę, bo nie wiem w sumie, którą bardziej lubię jeszcze. Jeszcze jakoś tak tego nie wyczułem za bardzo. Tam mogą być typy właśnie, dlatego tutaj trzeba uważać. Lecimy teraz tu. Tu jeszcze jest drewna więcej, co nie, więc zbieracie powoli albo szybko, to już jak tam wolicie. Na przykład w sumie teraz ja będę zbierać drewno później, bo chcę zlutować całą tą rotację, cały ten split. A widzę, że strefa się zamyka tak, że będzie tak na styk prawdopodobnie, więc robię tak po prostu. Okej, tutaj nic ciekawego więcej nie ma. Lecimy dalej, teraz na dół. Na dole też są skrzynki, są też kamyki. Więc też jest kamień, sporo obfite w kamień są te kamyki, więc polecam też je pozbierać, jeżeli chcecie mieć sporo tego, tych maców. To jest taka bardziej defensywna miejscówka, jak już pewnie zdążyliście zauważyć.
No ale co, no prosi mnie widz, żebym zrobił miejscóweczkę, więc po długiej przerwie w nagrywaniu odcinków robię miejscówkę. Teraz lecimy dalej. Lecimy na tą wysepkę. Pierwszy chest jest tutaj, w tym krzaczku. Tak średnio bym powiedział. Lecimy dalej. No tu macie kolejne jeszcze grzyby, znaczy kolejne drzewa, kolejne kamienie, grzyby, żeby sobie dozbierać wszystko. Kurde, tam już będę tak na styk. No tu jeszcze na wyspie jest sporo tych skrzynek. Ja wam wyślę, jakby pokażę teraz na ekranie zaraz, gdzie dokładnie one są. Screena z Fortnite GG. W sumie mogę przejść po nich, dobra no. Przecież mamy apteczki, tak? Właśnie po to. Jedna jest tu, kolejna tu, trzecia na statku. Tu jest kolejna na takich krzesełkach, nie wiem, ciekawa anomalia. Ale nie wnikam, tak? No i tutaj jeszcze skrzynka w krzaku. Tu jest kolejna w drugim krzaku. I tu jest trzecia. Takie krzaczkowe skrzynki. I czwarta jest w czwartym krzaku, więc to są skrzynki krzaczkowe po prostu. Wyapteczkuję się. I kurde, ten domek będę musiał tak na mega speedzie robić, bo widzicie, że strefa się zamyka, a ten domek jest takim punktem kończącym tą lokację. Jak macie już spoko loot, to możecie nawet go olać. Albo możecie robić od drugiej strony właśnie, tak jak wiecie, od drugiej strony. Bo ja robiłem od tej, a możecie robić od drugiej po prostu, od tego domku zaczynać, kończąc na tamtych ziomkach i tamtej mini bazie. Tutaj jest skrzynka numer 1. Hopla. Kolejna jest tutaj nad nami. Otwieramy, wskakujemy. Skrzyneczka kolejna. Kurde, chciałem dostać PM-y lepsze, ale widzę, że nie będzie mi chyba to dane. No i tak naprawdę ten domek kończy tą rotację. No dobra, lecimy teraz tyrolką, spierniczamy. I to jest koniec tej rotacji, tego splitu. Taki szybki, krótki split. Że ogarnąłem nawet, powiem, że strefa nie jest do końca sprzyjająca. Maców, patrzcie ile mam z tego. Broń ja myślę, że okej, no te PM mogłyby być lepsze. Tam idę sobie do krzaczka może. Kurde, gdzieś tak w krzaczek w strefie. Możecie rotować zaraz też na to coś. Jak się nazywa w ogóle? Doomstadt. Nie wiem, no nieważne, możecie tam rotować. Możecie jeszcze sobie dodać to coś do rotacji, tą stację śmieszną. Tu macie bunkier, może wam się otworzy bunkier safe właściwie, no nie wiem jak się nazywa, no to też wam się może otworzyć, więc tu jest naprawdę spoko rzecz, spoko wiele punktów. Maców też jest spoko. Sprawnie to się da zlutować, bo jest króciutki ten loot, a duża jakby częstotliwość respienia się skrzynek, więc myślę, że warto go wypróbować. Ogólnie możecie wypróbować, dać znać w komentarzach, czy spoko, czy nie spoko, czy zrobić kolejną rotację, tylko że, znaczy kolejny split, tylko że nie wiem, bardziej w centrum mapy, albo wiecie, taki bardziej ofensywny, no to wiecie, piszcie w komentarzach wszystko, jakiś odzew każdy mile widziany. I już patrzę teraz w krzakach, tutaj w krzaku, jak to robią od drugiej strony, co nie? No bo ja robiłem tak, tu, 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 no, no, tu, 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 tu i tu.
O, otwiera się bunkier, to tam zaraz idę. A, możecie to robić od początku, albo odtąd w ogóle zacząć, ale to już za długie, to już będzie. Odtąd zaczynacie, od tego domku. Tu, tutaj krzaczkowe skrzynki, tutaj idziecie na skrzynki, te, które też tutaj są, idziecie tutaj, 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 tutaj na górkę, tutaj po tą magiczną skrzynkę i tutaj idziecie po takie zakończenie splita i do strefy, albo na Doomstadt, albo tędy, to już jak wolicie. Ja idę sobie ten bunkier sobie zobaczę, co tam jest w środku. Ja już teraz normalnie kończę gierkę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dywizja mam niską, więc raczej będzie łatwo, może jakiś winek siądzie. Co tu będzie ciekawego? Jeszcze takie coś. O, lepsze PM-y, sztos. Jeszcze lepsze PM-y, no i to mi się podoba. Tak ma być. Lecimy do strefy. Dobra. Jakiś bambior leży. Może to jakiś pojedynek stoczymy, co, chłopie? Czemu on jest taki słaby? Co jest z nimi nie tak? Ale uniknął. Okej. Nie, to są jakieś bambiki, no przepraszam was. Ja mam taką złą dywizję, że mi takich bambików dobiera. Naprawdę nie chciałem, żeby było aż tak łatwo. Widzę cię, o, chodź tu, majster. A! A ty, ten to jest dobry, ty. Dobra, może przesadziłem, że dobry, ale trochę ogarnia już. Co nie już umiał budować i tak dalej. Nie wiem, co ten medalion robi ogólnie. A ten tylko tak podbija. Ale bambiki, co to w ogóle ma być? S? Dobra. <laughs> Silver 2, tak? Dobrze poszło. Dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że lokacja się spodobała. Gierka pewnie tak jako tako, bo za prosto było trochę. Starałem się jak mogłem, ale ci ludzie byli no prości bardzo. Życzę wam takich oponentów na jak najwyższych dywizjach, żebyście się dobrze bawili, łatwo wygrywali, punkty zdobywali. Dajcie znać, czy lokacja wam się podobała. Ja myślę, że będzie spoko. Dajcie znać, czy chcecie jakieś kolejne lokacje, czy na przykład teraz bardziej ofensywną lub coś takiego. Czekam na odzew w komentarzach. Miłego dnia życzę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, jak się pojawią, albo na też streamach, które się pojawiają znacznie częściej. Trzymajcie się, nira!